Dzień dobry, ja się nazywam Jakub Lipowski, a to jest czternasty odcinek Niezłej Lipy. Dziś na agendzie mamy kilka seriali, czyli Dojrzewanie, Przesmyk oraz Frieren z pewnego nietypowego powodu. Pogadamy sobie też o panującej w necie Ghibli-manii i zalewie treści A I oraz będzie mały update w sprawie chłopek Joanny Kuciel-Frydryszak. Czy raczej brak update'u, ale o tym później. Zacznijmy jednak od sprostowania dwóch kwestii z ostatniego odcinka, bo nagadałem trochę głupot, czy w zasadzie w przypadku tego pierwszego problemu to się nieprecyzyjnie wyraziłem. Na początku odcinka narzekałem na casting Zendai do roli Ateny w Odysei Ateny, czy w zasadzie na domniemany casting. Ja tam mówiłem, że Zendaya jest za młoda do tej roli, bo grecka bogini mądrości powinna być starsza, mieć jakiś taki poważny wygląd, ale część widzów wypomniała mi, że bogowie greccy jedli ambrozję i pili nektar, co dawało im nieśmiertelność. Więc w sumie tak obiektywnie patrząc, to młoda bogini jak najbardziej może mieć sens i trochę się do tego niepotrzebnie przyczepiłem. Jak najbardziej jest to dobry argument, żeby skontrować moje stanowisko, więc przyznaję widzom rację. Druga rzecz, której się czepiałem, to to, że Zendaya jest mulatką, przez co nie wygląda jak rodowita Greczynka. No i tu część osób mówiła, przecież Grecy mają ciemniejszy odcień skóry, o co ci chodzi, człowieku? No i to nie do końca tak wygląda, albo to przynajmniej nie zawsze jest prawda. Jeżeli ktoś chciałby sobie to zweryfikować na własną rękę, do czego zachęcam, no to zobaczcie chociażby, jak wyglądają greccy politycy czy aktorzy i porównajcie sobie, jak oni wyglądają, a jak wygląda Zendaya. No bez problemu zauważycie różnicę. W poprzednim odcinku strzeliłem też głupotę na temat odwołanej premiery Śnieżki, gdzie rzuciłem hasło, że Disney odwołał pokazowe premiery, bo bał się protestów w związku z poglądami politycznymi Gal Gadot i Rachel Zegler. No i generalnie nie mam bladego pojęcia, dlaczego to powiedziałem. W sensie głęboko wierzyłem w to, że to jest po prostu prawda i wydawało mi się, że ja gdzieś o tym przeczytałem, ale nie mogłem odnaleźć źródła tej informacji, więc nie wiem, czy wyszło jakieś sprostowanie z jakiejś gazety, ale nawet przeglądając historię przeglądania i artykuły, które czytałem, nie dałem rady tego odnaleźć. Także tutaj generalnie bardzo przepraszam, powieliłem głupotę. Chodziło o to, że Disney bał się negatywnych opinii. Tam było użyte słowo chociażby backlash w artykułach i ja z jakiegoś powodu stwierdziłem, że chodzi też o protesty. Naprawdę, nie, nie wiem, co mi strzeliło do głowy, jeszcze raz bardzo przepraszam, nie chodziło o żadne protesty, tylko ogólnie o negatywne reakcje. Niestety nie doczekaliśmy się sprostowania od Wojciecha Cejrowskiego, który rozpowszechnił fejka na temat serialu Adolescence. Ja wam to może przeczytam. Netflix robi film o młodocianym nożowniku na podstawie prawdziwych wydarzeń z Wielkiej Brytanii. Na górnych obrazkach aktor, który wciela się w rolę zabójcy. Na dole zdjęcia prawdziwych nożowników, na podstawie których powstaje film. No i tu niestety Wojciech Cejrowski, czy w zasadzie jego personel, dokonał manipulacji faktów. Kiedy ja zobaczyłem tego posta po raz pierwszy, to moją reakcją było takie: tak, typowy Netflix jest typowy.
Ale stwierdziłem, że zweryfikuję informację, no i wyszło na to, że Adolescence wcale nie powstaje na bazie prawdziwych wydarzeń, co najwyżej jest nimi zainspirowane i to, co tutaj pokazuje Cejrowski, jest błędem. On tutaj na dole wrzucił zdjęcia prawdziwych zabójców, prawdziwych nożowników, którzy dokonali zbrodni w Wielkiej Brytanii, a na górze wstawili aktora, sugerując, że wzięto białego aktora do grania czarnoskórego mordercy, sugerując, że Netflix w jakiś sposób stara się zakłamać rzeczywistość. Generalnie tego typu informacje można było zweryfikować jednym wyszukaniem w Perplexity, podobnie jak tą o protestach przy Śnieżce, no ale najwyraźniej autorzy wpisu no, nie wiedzą, że Perplexity istnieje, albo odmawiają jego użycia. No jest to lekko mówiąc nieodpowiedzialne, biorąc pod uwagę, jakie zasięgi ma Cejrowski. Jako influencerska hiena w pierwszej kolejności stwierdziłem, muszę rzucić się na temat i wypuścić materiał Cejrowski łże, manipuluje faktami, ale stwierdziłem, dobra, nie, nie zniżaj się do tego poziomu, Kuba, nie wrzucaj też tej informacji do tytułu, szanujmy się. Stwierdziłem, że błądzić jest rzeczą ludzką i może po prostu ktoś wykazał się po prostu no, nie tyle co złą wolą, tylko no, powielił fejka, którego zobaczył. Napisałem maila, który jest podany w adresie strony do Wojciech Cejrowski z zapytaniem, czy planują stworzyć sprostowanie. Ja maila z pytaniem o sprostowanie wysłałem jedenaście dni temu, nie dostałem na niego odpowiedzi, post dalej wisi, nie pojawiło się po drodze żadne sprostowanie na zasadzie ej, przepraszamy, bo tutaj przekłamaliśmy tematykę serialu, no jest to po prostu błąd z naszej strony, proszę nie powielać tego typu informacji. No niestety pan Wojciech Cejrowski, czy ludzie odpowiedzialni za profil, tego nie zrobili, więc tutaj otwarcie o tym mówię i to krytykuję. No i generalnie na przestrzeni kilku dni moja prawicowa bańka była wyprowadzana z błędu, że ej mordy, jakby to nie jest na bazie prawdziwych wydarzeń, Netflix nie zakłamuje tu rzeczywistości, to jest po prostu jakby historia no, zmyślona, oparta jakby w ogóle o inną tematykę niż ta, która ma miejsce w rzeczywistości. No to ludzie zaczęli brzmieć, ale tu są elementy woke i ten serial i tak jest zły. Jeżeli ktoś nie oglądał, to tutaj mogą pojawić się jakieś takie mini spoilery co do scen, ale ja zebrałem te elementy woke i to jest tak. Mamy białego przestępcę, czyli głównego bohatera, mamy czarnoskórego gliniarza prowadzącego śledztwo, jego partnerką jest kobieta, czyli wiecie, kobieta i czarnoskóry muszą zamknąć złego białego człowieka. Okej, ale jakby akcja dzieje się w Wielkiej Brytanii, aktorzy są bardzo spoko, nie łamiemy żadnych zasad światotwórczych, jakby gdzie jest problem? No ja rozumiem jeszcze, jakby ci aktorzy byli dobrani naprawdę źle, ale ja mogę uwierzyć w to, że naprawdę wybrano po prostu najlepszych aktorów do tych ról. Oni grają świetnie, więc to jest jakiś argument po prostu z czapy.
Kolejny punkt to to, że biały bully gnębi czarnoskórego, a nie na odwrót. No i spoko, rzeczywiście taka scena ma miejsce, ale to znów wynika bardziej z tego, że prześladowany uczeń to jest syn policjanta i to ma też uzasadnienie fabularne. No okej, no mogli wziąć innego czarnoskórego ucznia, jak ktoś chce się w tym doszukiwać tego, że biali oprawcy gnębią mniejszości, spoko, ma do tego pełne prawo. I nie mam z tym żadnego problemu. No i kolejny punkt, koleżanka ofiary była czarnoskóra, czyli dobra koleżanka biednej ofiary to też jest przedstawicielka mniejszości. To są te wszystkie elementy, które ja wyłapałem na przestrzeni czterech godzin serialu. Oczywiście te same osoby zignorowały fakt, że czarnoskóra uczennica bije białego chłopaka i jest to przedstawione bardzo negatywnie. Mamy też nauczyciela Hindusa, który jest pokazany bardzo pokracznie i w zasadzie odpychająco, a nauczycielki kobiety w szkole to są też niekompetentne osoby. Więc z jednej strony wypominamy rzeczy, które są takie typowe woke i można je pod to podpiąć, ale w serialu pojawiają się sceny, które na upartego temu przeczą. Jakby po prostu jest to jakiś zbiór scen, który no tam w jednej puli występuje i ja bym się naprawdę nie czepiał tego serialu za jakieś elementy woke. Naprawdę nie przyszłoby mi to w pierwszej kolejności do głowy po obejrzeniu tego serialu, gdybym nic o nim nie wiedział. Także osoby, które narzekają, że jest jakiś bardzo mocno przesadzony, poprawny politycznie serial, po prostu biadolą głupoty i nie mają racji. Generalnie grupa ludzi, która powinna czuć się obrażona tym serialem, to są redpillowcy czy takie stereotypowe przegrywy incele, bo wydźwięk tego serialu jest trochę taki, że jak nie masz powodzenia u kobiet, to nienawidzisz kobiet i wyrządzisz jakiejś krzywdy, bo jesteś sfrustrowany. Ja się zacząłem nawet zastanawiać, kurde, może rzeczywiście ten red pill to jest jakaś taka dominująca filozofia wśród młodych facetów, może to rzeczywiście jest jakiś taki duży problem społeczny. Stwierdziłem, że zaczerpnę źródła. Niestety no nie będę podchodził do losowych uczniów na ulicy i pytał, ej, wiesz co to jest red pill? Wiecie, trzeba unikać szkół, jak jest się influencerem, bo potem można mieć prokuraturę na karku. Więc po prostu popytałem źródła, które mają styczność ze szkołą. Również młodsze źródła, jak i starsze źródła i ludzie się mnie pytali, co to jest red pill. Także podsumowując, ja bym się nie doszukiwał ideologii woke w tym serialu, bo jej tam specjalnie nie ma. Czy jest tam przesadzona krytyka Red Pilla i incelstwa? Wydaje mi się, że tak, ale mówię, ja nie siedzę w tych środowiskach i ciężko jest mi się wypowiedzieć, czy rzeczywiście tak to wygląda. Serial został bardzo ciepło przyjęty, on ma fenomenalną ocenę, jest nakręcony w bardzo ciekawy sposób, gra aktorska no po prostu jest fenomenalna. Z perspektywy fabularnej jest to trochę przerost formy nad treścią.
Ale znów ciężko jest mi krytykować to dzieło i ono pewnie pojawi się w jakimś porządniejszym materiale na kanale. Ale mówię, ja tak na ślepo polecam obejrzeć i mniej wiecie o tym serialu, tym w sumie lepiej. Zmieńmy temat teraz na trochę lżejszy i pogadajmy sobie o Frieren, czyli bardzo ciekawym anime, które ja już kiedyś na kanale polecałem i polecam zarówno obejrzeć mój materiał, jak i samą Frieren. Najwyraźniej moja polecajka była tak dobra, że dotarła aż do szefostwa Polsatu. Niestety mój entuzjazm bardzo szybko umarł, kiedy tylko zobaczyłem to nagranie i pomyślałem sobie, że jest to jakiś bardzo nieśmieszny prima aprilisowy żart, a później jeszcze zobaczyłem, że to wcale nie jest wrzucone pierwszego kwietnia, tylko trzydziestego marca. Ja nie mam bladego pojęcia, kto wpadł na tak idiotyczny pomysł, ale Frieren zostanie wyemitowana z lektorem. Tak, z lektorem. Mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok i ktoś w telewizji stwierdza, tak, nie róbmy dubbingu, zróbmy lektora. Generalnie z Frieren w tym kraju był taki problem, że jeżeli chcieliśmy ją obejrzeć po polsku, no to musieliśmy się bujać po pirackich stronach, bo żaden oficjalny streaming nie robił polskiej wersji językowej. Generalnie realia z anime w tym kraju są takie, że Crunchyroll, który ma tych anime od groma, ignoruje Polskę. Generalnie mamy streamingi takie jak Canal Plus, ale oni nie mają wszystkich seriali Crunchyrolla w polskiej wersji. No więc ludzie muszą kombinować. Z tym kontekstem stwierdziłem, że dobra, trochę ciężko jest mi krytykować Polsat, no bo dobra, w telewizji spoko, puszczę lektora, ludzie oglądający telewizję to często są osoby starsze, może oni są po prostu przyzwyczajeni do lektora i będzie się to dało z przyjemnością oglądać. Nie ma sprawy. Ja po prostu wejdę sobie na Polsat Box Go, czyli ten ich streaming V O D, odpalę sobie Frieren i będę miał ją dostępną w japońskiej wersji z polskimi napisami. No i ja wszedłem na ich stronę i nie ma tam Frieren. Czyli generalnie wygląda na to, że Polsat wykupił prawa do emisji Frieren jedynie w telewizji i jesteśmy skazani na lektora. Jak więc wypada ten lektor? Niestety nie mam możliwości zgrania większej ilości klipów z lektorem, więc po prostu przygotowałem fragment z angielskim dubbingiem, japońskim dubbingiem i polskim lektorem, który leci z trailera. Mam nadzieję, że YouTube nie doczepi się do użycia audio.
I suppose I should be leaving.
じゃあ私はここで。じゃあ私はこ こで。
Czas na mnie.
Ja wiem, że ciężko jest wysunąć jakieś definitywne wnioski na bazie tego krótkiego fragmentu, ale moim zdaniem ten lektor po prostu nie wygląda dobrze. W ogóle lektor wydaje mi się średnio pasować do Frieren, szczególnie że to nie jest jakiś ekstremalnie ciężki do zdubbingowania serial. Tam nie ma też nie wiadomo jak dużej ilości dialogów czy głosów do dobrania. W zasadzie to jest historia dość kameralna, wydaje mi się, że trzeba było zrobić ten dubbing. No i jest to po prostu zmarnowana okazja. Może ktoś kiedyś wykupi prawa do Frieren i zrealizuje ten dubbing, czego bym sobie bardzo życzył, bo chciałbym zobaczyć, jak to po prostu wygląda. Ja wiem, że ja mam tendencję do narzekania na polskie dubbingi, jak chociażby przy Little Witch Academy czy części starych kreskówek, no ale są przykłady chociażby tego nieszczęsnego Tomb Raidera, legendy Lary Croft, gdzie Widać, że jako Polacy to potrafimy. No mówię, no jest to po prostu z mojej perspektywy przykre i krzywdzące dla serialu. Idąc dalej, zrobiłem sobie przerwę od animacji i obejrzałem polski serial aktorski. Padło na Przesmyk, czyli taki thriller szpiegowski dziejący się na Białorusi. Generalnie bardzo spoko produkcja, wydaje mi się, że będzie się wpasowywać w gusta bardzo wielu Polaków. Więc jeżeli macie H B O Max, no to polecam dać szansę, bo jest całkiem spoko. Mi się przyjemnie oglądało, chociaż niektóre plot twisty widać z kilometra. Jest to bardzo poprawna, standardowa opowieść szpiegowska. Trochę jakbyście czytali książki, no chociażby Severskiego. Niestety głównym mankamentem serialu jest dość mierne zakończenie. Mógłbym jeszcze ponarzekać na to, że należałoby wprowadzić więcej bardziej czytelnego foreshadowingu. No nie jestem jakoś hiper zachwycony tym, co tam pokazano. A na dodatek twórcy kończą każdy odcinek cliffhangerem. Należy się jedno oplucie hatfu. Nie róbcie tak przy drugim i trzecim sezonie, bo to wstyd. Ku mojemu zaskoczeniu ten serial ma niższe oceny niż się spodziewałem. Myślałem, że te średnie będą oscylowały koło siódemki i to pięć dziewięć od krytyków. Przynajmniej odnosząc się do tego, że środek skali dla większości osób to jest siedem, a nie pięć jak powinno być. No to ten serial na taką siódemkę w oczach przeciętnego widza prawdopodobnie zasługuje. Jeszcze raz mówię, polecam sprawdzić i dać szansę, bo to może być nie najgorszy pomysł na serial. Szczególnie jeżeli ktoś oglądał Dojrzewanie i mu się podobało, no to tutaj też jest podobny ciężki klimat. Idąc dalej, mamy temat niskich zarobków pisarzy, który częściowo już omawiałem w szorcie Afera o tantiemy autorki Chłopek. W dużym skrócie autorka Joanna Kuciel-Frydryszak domaga się od wydawnictwa marginesy wyższego wynagrodzenia za chłopki. Generalnie jeżeli nie spaliście pod kamieniem przez ostatnie kilka tygodni, to na pewno o tym usłyszeliście i ja mam tutaj jedną rzecz, którą muszę się pożalić. Generalnie temat był dość głośny w mojej bańce takiej około pisarskiej i stwierdziłem, że wyślę zapytanie do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Ja maila wysyłałem pięć dni temu, czyli dwudziestego dziewiątego marca. Ja wiem, że w weekendy ministerstwa nie pracują, no ale były trzy dni na odpowiedź, której się dalej nie doczekałem, więc albo rzecznik jest tak zawalony z zapytaniami, że po prostu nie miał czasu mi odpowiedzieć, albo ministerstwo ma ten temat w głębokim poważaniu. Jak z Kamilem planowaliśmy wspólny materiał o DeepSeeku na Pixel i kropkę, taki bardziej rozbudowany materiał, który ostatecznie nie powstał, no to wysłaliśmy maila z zapytaniem do Ministerstwa Cyfryzacji i otrzymaliśmy odpowiedź. Czyli generalnie Ministerstwo Cyfryzacji nie ma problemu, żeby odpowiedzieć na pytanie kanału, który ma sto trzydzieści trzy subskrypcje, a Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego ma problem, żeby odpowiedzieć na gorący temat w świecie kultury i też kanałowi, który jest wielokrotnie większy. No wydaje mi się to co najmniej słabe, jeżeli ktoś jakimś cudem z Ministerstwa Kultury to widzi, to prośba o pogonienie rzecznika, żeby mi odpisał, bo to trochę wstyd.
Niestety w środku nagrywania doszło do awarii technicznej i telefon, na którym nagrywałem obraz z kamerki, się wysypał i przegrzał i nie chce się odpalić ponownie, więc przełączyłem się na gorszą kamerkę internetową, więc odcinek kończymy na jakości ziemniaka. No i ostatni temat, o którym dzisiaj będzie, to już tak przelecę skrótowo, bo generalnie pewnie w ostatnim czasie widzieliście wzrost ilości obrazków wygenerowanych przez sztuczną inteligencję. Winowajcą jest tutaj OpenAI, czyli twórcy chatbota G P T, którzy wygenerowali, czy w zasadzie udostępnili nowy model do generacji obrazu, który sobie bardzo dobrze radzi z napisami. I wydaje mi się, że bardzo wymowną ilustracją tej sytuacji jest Van Gogh stojący z tabliczką "Sztuka jest martwa". Jeżeli przeglądaliście internet w ostatnim czasie, to prawdopodobnie widzieliście wysyp obrazków w stylu studia Ghibli. Wynika to z tego, że ten nowy model OpenAI bardzo dobrze radzi sobie z naśladowaniem pewnych konkretnych stylów. No i to wzbudza pewne wątpliwości, czy aby na pewno powinno to wyglądać w ten sposób i czy to na pewno jest etyczne działanie, no bo w zasadzie tego typu obrazek, jaki mamy z prawej strony, w sensie, okej, ucinam mi palca, mniejsza o to. Generalnie ten obrazek, który macie tutaj, to jest mój selfiaczek, który wrzuciłem z prośbą o wygenerowanie go na nowo w stylu studia Ghibli, no i ja nie podawałem żadnych obrazów ze studia Ghibli. Po prostu w prompta wpisałem wygeneruj to według stylu studia Ghibli i dostałem taki rezultat. Ja generalnie sporo eksperymentowałem na swoich zdjęciach, tutaj też kolejny przykład. Mój selfiaczek po powrocie od fryzjera, przerobiony według stylu Frieren. Czy wyglądam na tym drugim zdjęciu, jakbym rzeczywiście urwał się z tego anime? No nie sądzę, ale można doszukać się podobieństwa do wojowników z plemienia Starka. Na bazie podobnego selfiaka zrobiłem też komiks, który postowałem już na Instagramie. Jeżeli myślisz, że Sora zrobi z ciebie twórcę komiksów, to ChatGPT zrobi z ciebie pisarza i programistę. No generalnie ten model całkiem nieźle sobie radzi z tekstem i to nawet tekstem po polsku, więc spodziewajcie się, że to narzędzie będzie tylko rozwijane i coraz bardziej stopniowo zalewało internet. Niestety, czy może póki co na szczęście, głównym problemem jest to, że wygląd postaci jest ze sobą dość niespójny. Tu widać, że ta końcówka włosów na tej linii, w sensie tu na tej linii, e, ma taką czarną krechę, a na tym dolnym nie ma. Z użyciem chatbota przygotowałem też shorta o origin story sztampowego bohatera fantasy, no i generalnie odbiór na ten moment jest lepszy, niż się spodziewałem, bo myślałem, że nie wiem, tam połowa osób da dislike'i i powie: spadaj dziadu z tym A I, czemu ty to generujesz z użyciem A I, okradasz innych artystów, ale raczej nie ma tego typu opinii. Są oczywiście negatywne komentarze czy jakieś krytyczne, Pod kątem tego, że w ogóle stosowanie A I do takich rozwiązań jest wątpliwe moralnie, więc w sumie ogólny odbiór i tak jest lepszy niż się spodziewałem. W ogóle powstanie jeszcze osobny odcinek na temat używania A I i tych afer związanych z trenowaniem modeli, także na razie wspominam o tym tylko pobieżnie. Będą pewnie jeszcze jakieś eksperymenty z A I, ale zobaczymy, jak to ostatecznie wyjdzie. Na koniec przejdźmy jeszcze do szybkiej sekcji ogłoszeniowej. Generalnie do końca drugiego kwartału będę kończył z żebraniem o komentarze, łapki i suby. Chcę sprawdzić, czy to się jakoś przełoży na wyniki materiałów rzeczywiście, czy to jest po prostu dodany na siłę segment, który pożera czas oglądających mnie osób. Na koniec zostanie jedynie informacja o tym, że kanał można wspierać przez Suppi. O powodach jeszcze będzie zaraz, ale generalnie to będzie jedyna taka rzecz, której planuję się na ten moment trzymać. Wrócą też powitania na start materiału, bo starałem się sprawdzić, czy jak pominę powitanie się, to czy ludzie będą jakoś inaczej oglądać ten materiał, czy ten początkowy spadek zainteresowania będzie większy czy mniejszy i z tego, co jak na razie widziałem, to też absolutnie nie ma żadnej różnicy. Ale znów w drugim kwartale będzie po prostu grupa kontrolna. Generalnie ostatnio pojawił się też testowy stream, na którym grałem w szachy z widzami i było tam z dziesięć osób i prawdopodobnie na razie nie będzie więcej streamów, bo przydałoby się ogarnąć lepszy hardware. Z tego względu, że mój mikrofon jest dość czuły i bardzo wyraźnie słychać klawiaturę i myszkę, więc przydałoby się po prostu zainwestować w lepszy sprzęt. Plus jak dzisiejszy materiał pokazuje, muszę zainwestować w lepszą kamerkę, bo nagrywanie telefonem przez iRuina no ewidentnie nie jest sposobem, szczególnie jeśli posiada się uszkodzony telefon, no a ta kamerka jest dość stara, jest pożyczona i ma dość ziemniaczaną jakość. Także ten legendarny hajs z YouTube'a prawdopodobnie będzie przeznaczony na inwestycje hardware'owe w najbliższym czasie, a nie na moje bieżące wydatki w stylu jedzenie. No takimi priorytetami pod kątem zakupu no to jest właśnie ten mikrofon, interfejs i kamerka, plus ewentualnie fotel, bo ten obecny, uwaga, będę hałasował. Niestety już ma swoje lata, trochę już nawala, skrzypi i przydałoby się ogarnąć po prostu coś lepszego. Na wszelki wypadek nastawcie się też, że będzie więcej filmów z kamerką, bo publikowanie porządnego materiału w dwutygodniowym cyklu przy robieniu codziennych shortów może być po prostu dla mnie już nieosiągalne, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Poza tym też niektóre tematy wymagają dłuższego opracowania, jak ten legendarny film o Monomicie Campbella, który powinien się pojawić w następny weekend, ale nie obiecuję. Jeżeli się nie pojawi, to będzie w następnym tygodniu, po tym co teraz będzie. Ale mówię, zobaczymy, to nie jest nic pewnego, ale nie zdziwcie się po prostu, jak będziecie częściej widzieć moją mordę na nagraniach. No a na dzisiaj to by było już na tyle, bo nie chce mi się dalej przedłużać materiału, a poza tym wyszedł dzisiaj Devil May Cry na Netflixie, więc przydałoby się zobaczyć, czy nadaje się to do oglądania, a mnie jeszcze czeka montaż.
Także trzymajcie się i słyszymy się za tydzień albo na shortach. Dzień dobry, ja nazywam się Jakub Lipowski i mam problemy z oświetleniem, jak ruszam głową. Generalnie z Frieren jest ten problem, że ona nie jest dostępna legalnie po polsku w polskiej wersji językowej. Bez sensu.